Cześć, dobry wieczór. Pozdrawiam Was z Nocy Chwały, z Lublina, konferencji cyklicznej organizowanej przez Armię Dzieci. Jestem już po raz drugi gościem tej konferencji. Jest to dla mnie wielką przyjemnością. Amerykanie mówią przywilejem, <laughs> ja mówię przyjemnością. Jestem błogosławiony byciem w relacji, nie tylko w samym wydarzeniu, ale też bycie z ludźmi, którzy ją tworzą. Jestem pastorem na co dzień, nazywam się Marek Ciesiółka, prowadzę Kościół Droga w Warszawie. Mam żonę, dwójkę dzieci, zajmuję się głoszeniem Słowa Bożego. Jest to główne moje zajęcie w życiu. Dodatkowo trochę duszpasterstwem, trochę coachingiem, trochę duszpasterstwem wśród mężczyzn, ale jednak podstawowym, fundamentalną sprawą jest głoszenie Słowa Bożego. Poproszono mnie, żebym spróbował podzielić się tym, co odczuwam od Ducha Świętego na rok 22. Nie jestem za bardzo jednostką proroczą i nie odważam się mówić, tak mówi Pan, tak będzie wyglądał rok 2022. Natomiast mam życzenia i przeczuwam, że tego na pewno Duch Święty oczekuje ode mnie, więc być może też od ciebie. Więc to moje odczucie jest takie, że Duch Święty chce nas prowadzić do miejsca, w którym już nie będziemy tak chwiejni, jak byliśmy przez ostatnie 2 lata. Wiecie, żyjemy w czasie wielkiej niestabilności, w czasie zmiany. Od 2 lat mamy pandemię, mamy niestabilną sytuację polityczną w Polsce, mamy zmieniające się obyczaje, mamy upadek znaczenia dotychczasowych autorytetów. Coraz mniej osób zaczyna uczestniczyć w życiu chrześcijańskim, w życiu Kościoła. Frekwencja spada, młodzi ludzie wręcz odchodzą od Kościoła w masowy sposób, to jest lawina. Mamy sytuację polityczną ciekawą, geopolityczną. Widzimy, co dzieje się z Rosją, widzimy, co dzieje się na granicy, widzimy, co dzieje się na granicy polsko-ukraińskiej. W tym wszystkim można naprawdę być bardzo zaniepokojonym. Wierzę, że Duch Święty chce, żebyśmy w 2022 porzucili nasze mrzonki o stabilności, o tym, że wróci stare, wróci dobre, to co znamy. Ktoś mądrze powiedział, że nigdy nie było czegoś takiego na świecie jak stare, dobre czasy. Więc chciałbym, żebyśmy o tym zapomnieli i myślę, że Duch Święty do czego nas zachęca, bo nie wiem, czy On to mówi, ale odczuwam, że nas zachęca, żebyśmy w tym 2022 roku porzucili nasze mrzonki i przestali się chwiać. Stanęli mocno w prawdzie, w prawdzie Słowa Bożego, rozpoznali Jego drogi i robili to, czego On od nas oczekuje w tym czasie, w tym dniu. Ktoś mądry powiedział, nigdy nie będzie nam dana przeszłość do przeżywania, nigdy nie będzie nam dana przyszłość do przeżywania. Jedyne, co mamy w naszym życiu, to teraźniejszość. Więc Tak odczuwam, że to jest to, w co Bóg będzie wprowadzał nas w roku 2002, żebyśmy robili to, co jest naszą misją, naszym powołaniem, słyszeli wyraźnie głos Ducha Świętego, byli zbudowani na fundamencie Słowa Bożego i przestali się chwiać dzięki temu, że z jednej strony zbudujemy nasze życie na fundamencie Biblii, a z drugiej strony porzucimy nasze mrzonki o tym, że czasy jakoś tak same staną się stabilne i się uspokoją. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was na Noc Chwały 2022 za 12 miesięcy. Niech Was Bóg błogosławi.